Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Koty są wspaniałe. Tak przynajmniej twierdzą miliony ludzi na całym świecie, z czym oczywiście nie każdy się zgadza. No bo w sumie nie dają mleka przydatnego człowiekowi. Nie pozwalają się głaskać, jak nie mają na to ochoty. W ogóle są strasznie uparte, ale to oczywiście nie tak, że koty są kompletnie bezużyteczne. Dają szczęście, przysługują się nauce, a przede wszystkim od tysięcy lat pomagają pilnować plonów, a człowiek najedzony nie dość, że w ogóle żyje, to jeszcze ma siłę rozwijać cywilizację. Od jak dawna są z nami ci puchaci, uparci sojusznicy? Jak wyglądała w starożytnym Egipcie żałoba po śmierci kota? Ile koty zawdzięczają rzymskim legionom i czemu jednemu z polskich kotów wyprawiono super szpanerski, iście sarmacki pogrzeb? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Niektórzy twierdzą, że współpraca kotów i ludzi rozpoczęła się już jakieś dwanaście tysięcy lat temu przy okazji pierwszych osad w Mezopotamii. Na to jednak dowodów nie ma. Z kolei z całą pewnością już siedem i pół tysiąca lat temu istniał na świecie przynajmniej jeden kociarz. Na Cyprze znaleziono grób człowieka pochowanego razem z kotem. A jako że na Cyprze naturalnie koty nie występowały, no to oznacza, że musiał ten kot być udomowiony, skoro przybył na miejsce razem ze swoim człowiekiem. Okej, mogła to być jakaś praktyka religijna, ale gdyby tak było, to najpewniej znaleziono by więcej pochówków tego typu w okolicy. Wiemy już, że naturalnie na Cyprze kotów nie było, a gdzie w takim razie były? Początki tych zwierzaków sięgają aż dwudziestu pięciu milionów lat wstecz, kiedy to po lasach Eurazji śmigał sobie Proailurus, przodek wszystkich kotowatych. Okej, niby też miał długi ogon, chowane pazury, ostre zęby, no ale umówmy się, nie za bardzo przypominał on dzisiejsze puszki, czy jak tam wasze koty mają na imię. Napiszcie w komentarzu zresztą, jeśli macie ochotę. Tak czy inaczej, daleko temu zwierzakowi było do dzisiejszych kotów, ale to właśnie z niego przez miliony lat wyewoluował chociażby żyjący w Afryce kot nubijski, a ten, no umówmy się, wygląda już bardziej znajomo, prawda? Moglibyśmy wdać się teraz w kwestie weterynaryjno-techniczne i rozgadać się o tym, jak się mają koty udomowione w dwudziestym pierwszym wieku do kotów dzikich dwa miliony lat temu, ale zostańmy przy historii. Wspólnej historii kotów i ludzi, która zaczęła się w momencie udomowienia. To najpewniej przebiegało w ten sposób, że dzikie koty zainteresowały się ludzkimi osadami, a zwłaszcza miejscami, w których przetrzymywano zboże.
To co, koty wtedy zboże jadły? No nie, gryzonie jadły zboże i wtedy okazało się, że ludzie i koty mają wspólne zainteresowanie. Śmierć gryzoni! Dziwne futrzaki zabijały gryzonie, które wpierniczały z trudem uprawiane zboże, w związku z czym ludzie nie mieli nic przeciwko ich obecności, a co za tym idzie, koty coraz mniej naszych przodków się bały i coraz śmielej śmigały sobie po osadach. Międzygatunkowa miłość zaczęła kiełkować, ale w pełni rozkwitła tysiące lat później, zwłaszcza w starożytnym Egipcie, gdzie na malowidłach z drugiego tysiąclecia przed naszą erą już widzimy kota leżącego sobie pod krzesłem swojego pana. Ale oczywiście to tylko jedna strona medalu, bo był też ten aspekt religijny. Egipcjanie nie lubili kotów, oni je czcili. To się nie wzięło znikąd. W egipskiej mitologii bogini Bastet była przedstawiana właśnie pod postacią kota, a to była super istotna bogini. Bez niej świat spowijałyby ciemności. Według ówczesnych wierzeń po zachodzie bóg słońca, Ra, odpoczywał sobie na barce w podziemiach. Miał chłop prawo, to pewnie ciężka praca. Natomiast słodko chillując nie zdawał sobie sprawy z potwornego zagrożenia, bo za każdym razem czaił się na niego potworny wąż demon Apopis i już rzucał się na Ra, ale wtedy w ostatniej chwili właśnie pod postacią kota bogini Bastet odgryzała wężowi demonowi łeb i następnego ranka Ra, jak gdyby nigdy nic, mógł znowu iść do roboty. Nie ma się zatem co dziwić, że wdzięczni za każdy kolejny dzień Egipcjanie czcili boginię Bastet i jej kocie formy. Okej, czasem składano też koty w ofierze, ale zazwyczaj używano do tego kocich figurek. W większości w Egipcie koty czczono, a najmocniej w Bubastis, największej świątyni Bastet. Tam archeolodzy znaleźli ponad trzysta tysięcy kocich mumii. Te zwierzaki za życia śmigały sobie po tym obiekcie kultu, jakby były u siebie i nic sobie nie robiły z ludzi, nawet jak było ich od groma. Nawet setki tysięcy, bo setki tysięcy potrafiły uczestniczyć w najważniejszych świętach ku czci bogini Bastet. Dla porównania powiedzmy sobie, że w całym sezonie pielgrzymkowym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Jasną Górę odwiedziło niecałe osiemdziesiąt jeden tysięcy wiernych. Pomijając stosunkowo niedużą liczbę kotów ofiarnych, to te zwierzaki były w Egipcie nietykalne, albo może inaczej, panowała powszechna świadomość konsekwencji tykania kotów. Za nieumyślne zabicie tego zwierzaka była kara, której wysokość ustalali kapłani. Natomiast za umyślne zabicie kota była kara śmierci i to nieważne kim się było. Jeszcze w pięćdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą członek rzymskiej delegacji w Egipcie zabił kota i ludzie go po prostu rozszarpali na ulicy. Żaden immunitet nie obowiązywał.
Jednak Egipcjanie nie tylko szanowali koty, bo tego wymagało prawo, bo tego wymagała religia. Nie, cały czas doskonale zdawano sobie sprawę z tego, jak są przydatne, jak pomagają bronić plonów. W ruinach pewnej willi nad Morzem Czerwonym archeolodzy znaleźli naprawdę na bogato pochowanego kota. Kocia mumia została zawinięta w lniany bandaż i aż dwa wełniane całuny. Ten duży, rudy kocur miał w brzuchu pozostałości, szczątki aż sześciu szczurów, więc nie ma się co dziwić, że został na bogato pochowany, a potem domownicy zapewne w tradycyjnym geście żałobnym po śmierci kota zgolili sobie brwi. Jest też taka opowieść, że to właśnie przez koty Persowie pokonali Egipcjan, ponieważ Persowie mieli doskonale zdawać sobie sprawę z tego, jak bardzo Egipcjanie czczą koty, to też prowadzili te zwierzaki przed swoją armią i Egipcjanie nie chcieli jej atakować. Nic tej opowieści nie potwierdza, ale faktycznie Persowie Egipcjan pokonali, jednak najprawdopodobniej w wyniku zdrady jednego z dowódców, co umówmy się, brzmi już zdecydowanie bardziej prawdopodobnie. Tak czy inaczej, po pewnym czasie Egipt był już pod rzymskim butem, a Rzymianie mieli trochę inny stosunek do kotów. To nie tak, że ich nienawidzili, podziwiali ich zręczność, o której rozpisywali się ówcześni autorzy, a na monetach, wazach, mozaikach rzymskich, greckich zresztą też, możemy zobaczyć na przykład polującego kota, albo chłopca bawiącego się z kotem, albo tego kota karmiącego. Jednak praktyczni Rzymianie widzieli przede wszystkim rolę kotów w wojsku. Koty pilnujące zapasów jedzenia były super ważną częścią rzymskich legionów, z którymi zapędzały się często w odległe miejsca Europy i Azji i tak rosło imperium, nie tylko rzymskie, ale i kocie, no bo jak na koty przystało, nie wszystkie miały ochotę wracać do domu. Zanim na dłużej zostaniemy w Europie, to jeszcze sobie opowiedzmy o kotach na Bliskim Wschodzie w czasach po upadku Imperium Rzymskiego, bo jeszcze przez kawał czasu bardzo dużym szacunkiem te zwierzęta tam darzono, między innymi za sprawą jednego z najsławniejszych kociarzy w historii, mowa o Mahomecie. Miał mieć swoją ukochaną kotkę Mwezę, która podobno nawet uratowała mu życie, zabijając węża, i od tamtej pory uwielbiał ją jeszcze mocniej, do tego stopnia, że jak mu kiedyś usnęła na rękawie, to żeby jej nie budzić, jak musiał wstać, to sobie uciął rękę, no nie, rękaw, ale to też jakieś poświęcenie. Umiłowanie Mahometa do swojej kotki znalazło odbicie w zasadzie w całej religii, bo do dziś w islamie bardzo mocno szanuje się koty. Charakterystyczne M na czole kota pręgowanego łączy się bezpośrednio z Mahometem właśnie, który w sumie, warto dodać, czasem dokonywał rytualnych obmyć wodą z miski, z której piła jego ulubienica. Generalnie zatem w społeczności muzułmańskiej koty mają całkiem nieźle, w przeciwieństwie do psów. One są uważane za nieczyste.
Wróćmy jednak do Europy, a konkretnie na nasze ziemie, na których jednak zanim koty się pojawiły, to ich odpowiednikiem były łasice. Jak najbardziej łasice pilnowały plonów i zaspokajały jakąś odwieczną ludzką potrzebę posiadania obok czegoś małego do głaskania. Niestety z tej komfortowej roboty w pewnym momencie łasice zostały wyparte przez koty. Kiedy? Dokładnie nie wiadomo. Niby jakieś tam szczątki znaleziono w Biskupinie, ale to nie dość, że tylko pojedyncze egzemplarze, to jeszcze nie ma pewności, czy to jednak nie są szczątki dzikich żbików. Natomiast w ramach pocieszenia możemy dodać, że już w dwunastym wieku na bank koty śmigały pod nogami naszych przodków i dzielnie pracowały. Jak? Jak zwykle, najpewniej ich popularność wzrosła przy okazji jednej z wielu wówczas plag szczurów. Koty zatem polowały zawzięcie, pomagały na swój sposób, ale niestety nie można powiedzieć, że spotkała je za to boska cześć, chociaż religia miała z tym sporo wspólnego, bo razem z chrześcijaństwem przyszła walka z szatanem i czarami, a koty na ich nieszczęście były kojarzone z atrybutem zarówno samego diabła, jak i czarownic i w związku z tym w całej Europie zaczęto koty zabijać razem z dziewczynami oskarżonymi o czary. Ale jak potwierdzą koty i ich właściciele też, <laughs> Karma wraca! Kiedy w Europie wybuchła epidemia dżumy, to zdesperowani ludzie szukający winnych za ten nieprzyjemny, umówmy się, stan rzeczy, w pewnym momencie zwrócili się ku kotom i zaczęło się coś na kształt tej chińskiej wojny z wróblami, o której już kiedyś wam opowiadaliśmy. Rozumowanie było tutaj tak proste jak kretyńskie i polegało na tym, że no to koty muszą przenosić tą straszną chorobę, no bo przecież jak mogłoby być inaczej, skoro od dawna już kojarzą nam się ze złymi mocami i pechem. No to jak wybijemy koty, to wszystko wróci do normy, prawda? No i niestety zaczęły się czystki, ale efekt był dokładnie odwrotny, bo bez kotów szczury, a na nich pchły mnożyły się szybciej i straszne żniwo zebrała dżuma. Po pewnym czasie na szczęście kotom odpuszczono, ale jeszcze później przez wieki w Europie nie darzono tych zwierząt zbyt dużym zaufaniem. Mało kto był sobie w stanie wyobrazić, że koty kiedyś będą traktowane jak członkowie rodzin. Kiedy zaczęło to iść w stronę sytuacji, jaka ma miejsce dzisiaj w wielu domach? Dopiero w czasach oświecenia, kiedy koty stały się ulubieńcami dam dworu. Najpierw koty były więc ciekawym, modnym dodatkiem, ale szybko stały się ukochanymi kompanami i była to tylko kwestia czasu, jak ktoś się zorientuje, że to jest nisza na naprawdę niezły biznes. Trochę to trwało, ale jak ruszyło w dziewiętnastym wieku, to trwa do dziś.
Wtedy bowiem w dziewiętnastym wieku zaczęto eksperymentować z rasami. Z pięciu rozpoznanych w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, dzisiaj zależnie od stowarzyszenia mamy czterdzieści jeden albo pięćdziesiąt siedem. Kto miał hajs, to mógł sobie wybierać. Oczywiście za tym poszedł też cały rynek akcesoriów na czele z kuwetami. A żwirek? Na chłonny żwirek trzeba było trochę poczekać, bo aż do połowy dwudziestego wieku. Jednak nawet bez żwirku szło się jakoś z kotem dogadać. Jak miał ochotę, to załatwiał się do kuwety z takim zwykłym piachem albo, co było popularne w Stanach Zjednoczonych, do garnka wyłożonego gazetą. Do czego by się jednak kot nie wypróżniał, coraz częściej traktowany był jak regularny członek rodziny. Oczywiście koty, tak jak przodkowie, również polowały, jak im się pozwoliło, albo jak taką miały pracę. Tak, pracę, bo w sumie do dziś przy Downing Street w domu premiera Wielkiej Brytanii zatrudniony jest kot, albo jak to się oficjalnie nazywa, główny myszołap w służbie sekretariatu gabinetu, którego zadaniem jest oczywiście polowanie na myszy i szczury i kosztuje on Brytyjczyków w podatkach sto funtów rocznie, to znaczy wszystkich razem, a nie każdego Brytyjczyka z osobna. Tak czy inaczej, to nie jest jedyny kot na etacie na świecie. U nas też są i to od lat. Koty pracują w warszawskim Pałacu Kultury i Nauki i patrolują podziemia w poszukiwaniu gryzoni, a ich służba kosztuje tysiąc złotych miesięcznie. Wiecie, na weterynarza, karmę i tak dalej. Formalnie na etacie zatrudnione są od dwutysięcznego roku, ale ich służba sięga praktycznie samych początków pałacu. W sumie to były na miejscu jeszcze przed jego powstaniem. Później w trakcie prac kręciły się robotnikom pod nogami, aż w końcu zostały w nowym, wielkim budynku, w którym stworzyły bardzo hermetyczną ekipę. Mimo prób podrzucania im nowych kotów z zewnątrz, absolutnie nie akceptują żadnych nowych kolegów w swoim pałacu. W sumie taka kocia szlachta, tylko że ta szlachta faktycznie pracuje. Z kolei inne koty nie musiały pracować, bo były brane jako maskotki, towarzysze naprawdę długich czasem podróży, jak choćby Oskar. Pechowy Oskar, jak zaczęto w pewnym momencie nazywać kota, którego wzięli ze sobą na pokład marynarze słynnego okrętu Bismarck. Jak wiecie z jednego z naszych odcinków, Bismarck został zatopiony, no ale jaka w tym wina bidnego Oskara, którego swoją drogą alianci wyłowili żywego. Niby tak, ale później Oskar służył jeszcze na kilku okrętach i jeden w jeden szedł na dno, a Oskar uchodził z życiem. W końcu uznano, że coś jest kurde nie tak z tym kotem i zostawiono go w jednym z urzędów portowych na Gibraltarze. Tam już nic złego się nie stało, a Oskar wojnę przeżył.
Zdarzały się też oczywiście sytuacje odwrotne, jak to koty miały pecha przez ludzi, na przykład Filuś, kot Izabeli Czartoryskiej, który został wpakowany przez nią w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku do prototypu balonu i puszczony w powietrze. Lot nie trwał długo, ale dlatego, że balon wleciał na drzewo i spłonął razem z Filusiem. Zrozpaczona Izabela kazała mu wyprawić super wystawny pogrzeb w sarmackim stylu, o którym gadano w całym kraju. Na szczęście inne powietrzne eskapady kotów kończyły się lepiej, na przykład lot w kosmos kotki Felicette w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Kto wystrzelił kotkę w kosmos? Sowieci pewnie. No nie, również nie Amerykanie, tylko Francuzi. Kocia dziewucha poleciała w górę na sto pięćdziesiąt siedem kilometrów, spędziła w stanie nieważkości kilka minut, po czym cała i zdrowa wróciła na ziemię, stając się przy tym jedyną do tej pory reprezentantką swojego gatunku, jeśli chodzi o udane loty kosmiczne. A czy Felicette została wybrana do tego zadania, bo najlepiej jej szło na testach? Nie. Najlepiej rokował kocur Felix, ale jak na kota przystało, wolał iść swoją ścieżką niż lecieć i w dniu lotu uciekł. Oczywiście oddzielnym tematem są koty w popkulturze. Garfield, Tom, Nyan Cat, jeśli ktokolwiek jeszcze pamięta, Grumpy Cat. W zasadzie od czasów starożytnego Egiptu koty nie były tak blisko ubóstwiania jak dzisiaj, tym bardziej, że przecież w naszych czasach można też mieć i kochać kota w świecie wirtualnym, a dzięki nam i G dwa A jest to teraz jeszcze tańsze. Na G dwa A znajdziecie na przykład zwierzęce dodatki do Simsów, Pets do trójki i Cats and Dogs do czwórki. Jest też oczywiście Stray, absolutnie urocza przygodówka, w której wcielacie się, a jakże, w kota, który w świecie przyszłości, w takim stylu cyberpunka albo cyberpunka, jak tam kto woli, stara się wrócić do swojej rodziny. Bo tak jak to już dzisiaj padło, mnóstwo rodzin dzisiaj uważa kota za swojego pełnoprawnego członka i naprawdę nie ma się co dziwić. Te zwierzaki są już przecież z nami od tysiącleci. Wbijajcie na G dwa A, tam znajdziecie mnóstwo innych gier również. Link oraz nasz specjalny kod zniżkowy znajdziecie w opisie. Widzimy się niedługo.